W Ewangelii według świętego Marka w rozdziale czternastym znajdujemy piękny fragment, który został zapisany pomiędzy wersetami trzecim a dziewiątym. A gdy on był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i siedział przy stole, przyszła niewiasta, mająca alabastrowy słoik czystego olejku nardowego, bardzo kosztownego. Stłukła alabastrowy słoik i wylała olejek na głowę jego. A niektórzy mówili z oburzeniem między sobą: na cóż ta strata olejku? Przecież można było ten olejek sprzedać drożej, sprzedać go co najmniej za trzysta denarów i rozdać ubogim. I szemrali przeciwko niej. Ale Jezus rzekł: zostawcie ją. Czemu jej przykrość wyrządzacie? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie, albowiem ubogich zawsze macie pośród siebie i gdy zechcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze mieć będziecie. Ona, co mogła, to uczyniła. Uprzedziła namaszczenie ciała mego na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę i o tym, co ona uczyniła. Jak powiedziałem na wstępie, to bardzo piękny fragment Bożego Słowa. Co prawda zapowiada rzeczy straszne i smutne, ale w swoim wymiarze jest naprawdę niezwykłe. Oto mamy przed sobą pewien obraz, który w niezwykły sposób odmalowuje nam różne ludzkie postaci. Można powiedzieć, że wszyscy ci ludzie, którzy tutaj występują, w jakiś sposób są związani Jezusem. Szymon Trędowaty był zapewne człowiekiem, którego po prostu Jezus uzdrowił. Gdyby był nadal chory, nie byłoby u niego żadnego spotkania. Miał więc ten człowiek wobec Jezusa, tak można powiedzieć, dług wdzięczności. Być może zapraszając Jezusa, wydając ucztę, właśnie spłacał ten dług. Trudno nam powiedzieć. Z Jezusem było wielu uczniów Jego. Z innych Ewangelii wiemy, że uczniowie właśnie byli oburzeni tym, że taka ilość drogocennego olejku została zmarnowana. Judasz szczególnie tam perorował, mówiąc: Trzeba było sprzedać, rozdać ubogim. Ale ewangelista mówi, że mówił tak, bo był złodziejem. I po prostu zauważył, że koło nosa przeszły mu spore pieniądze. trzysta denarów to tak upraszczając był roczny zarobek robotnika w winnicy. A więc sporo pieniędzy. Wreszcie byli właśnie ci, nazwijmy to obserwatorzy. Generalnie byli nieprzychylni temu, co ta kobieta zrobiła. I co ciekawe, Ewangelia mówi nam, że siedzący przy stole, co jest zgodne z kulturą owych czasów, to byli sami mężczyźni. Czy ta kobieta, która namaściła Jezusa, była jedyną kobietą w tych pomieszczeniach? Chyba nie. Kobiety pewnie usługiwały. Ale ona jest jedyną, która uczyniła coś, co Jezus zapowiedział, że będzie do końca świata, wszędzie, gdzie będzie Ewangelia głoszona, opowiadana. Niby taka prosta historia, aczkolwiek piękna, ale ona bardzo wiele mówi nam o ludziach. Bardzo wiele mówi nam o nas. Bardzo wiele mówi o mnie, o tobie. Bo co takiego tam się stało tak naprawdę? Jezus i zaproszeni goście byli zebrani na jakiejś uczcie, na jakiejś kolacji, na jakimś spotkaniu. Pojawiła się tam kobieta, no nie wdarła się zapewne. Sądzić należy, że była znana gospodarzowi. Dlatego spokojnie weszła. No i tutaj się zaczął problem. Ta kobieta nie kryła swojej miłości do Jezusa. I chciałbym, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To nie była kobieta zakochana w Jezusie. Nasz polski język jest dość ubogi. I kiedy mówimy o miłości, to zaraz się nam przed oczami pokazują serduszka, ale przecież nie o to tutaj chodziło. Ta kobieta kochała Jezusa. Kochała Jezusa. To była prawdziwa miłość, która była gotowa Jezusowi usługiwać, która była gotowa, tak sądzę, położyć swoje życie za Jezusa. To była prawdziwa miłość, która sprawiła, że ta kobieta nie patrzyła na to, co inni mówią.
Dla tej kobiety nie było ważne, jak oceniają jej postępek ci, którzy na to spoglądali. Ona była głucha na, na wiele, wiele przykrych słów, które usłyszała od, od tak zwanych mądrych i uczonych mężów. Dla niej istniał tylko Jezus. Dla niej istniał tylko ten, któremu chciała wyrazić swoją miłość. trzysta denarów to było sporo pieniędzy. Nie wiemy, czy długo oszczędzała, czy po prostu było ją stać na to. Ale tak czy owak, mnóstwo pieniędzy wylała w postaci olejku na Jezusa Chrystusa. W tym postępku nie ma żadnego koniunkturalizmu. Nie ma zastanawiania się, co z tego będę miała. Nie ma pytań typu, co inni pomyślą, jak się zachowają. W tej sporym, może nie tłumie, ale tej sporej grupie ludzi, ona widziała tylko swojego Zbawcę. I tylko On się liczył, nikt inny się nie liczył. Nikt inny się nie liczył. Moi drodzy i kochani bracia i siostry, jakże to przykre jest, kiedy czasami słucham relacje ludzi z takiego czy innego nabożeństwa, z pobytu w takim czy innym zborze. Zresztą jak chcecie, możecie sobie poczytać w internecie do woli. Ludzie przeklinają, narzekają, obgadują, oplotkowują, wylewają złość, gorycz. A ja się pytam, czy tylko to zobaczyliście w Kościele? Czy tylko to zobaczyliście? Czy nie zobaczyliście niczego dobrego? Nie zobaczyliście żadnego błogosławieństwa? Nie zobaczyliście świętych ludzi? Nie zobaczyliście tych, którzy są zakochani w Chrystusie? Nie zobaczyliście wiernych? Nie zobaczyliście cichych? Nie zobaczyliście pokornych, oddanych? W każdym zborze są tacy ludzie. W każdym kościele są takie osoby. Jeżeli patrzysz na Kościół i chcesz zobaczyć tylko to, co złe, to zobaczysz to, co złe. Ludzie potrafią być źli, potrafią być nawet podli. To wcale nie znaczy, że, że to są ludzie wierzący, ale może też i tak być, że to są ludzie wierzący. Ale wiecie co? To nie oni kształtują obraz Kościoła. Bo gdyby oni kształtowali obraz Kościoła, to większość kościołów dawno zniknęłaby z mapy. Nie oni kształtują obraz Kościoła, nie oni decydują o tym, czy ten Kościół się rozwija, czy nie. To nie oni są tymi, którzy w ofierze składają siebie każdego dnia Bogu. W każdym kościele są święci.
Piotr apostoł przy końcu Ewangelii Marka, o tym możemy, Jana możemy o tym przeczytać. Popatrzył na Jana i pyta się, a co z tym? Co mu Jezus powiedział? Piotrze, to nie twoja sprawa, co z nim. Kochani, nie nasza sprawa, jak się ktoś zachowuje. Kościół ma swoje środki, napomnienia, ostrzeżenia, a w końcu nawet usunięcie kogoś ze zboru. Robi to lepiej lub gorzej, szybciej lub wolniej. Naprawdę trudno to oceniać. Ale jeszcze raz powtarzam, to nie ci ludzie, którzy są głośni, tak, którzy najgłośniej się śmieją, którzy często najgłośniej się modlą, też prawda, przykra, ale niestety prawda. To nie oni kształtują oblicze Kościoła, ale to ci, którzy czasami nic nie mówią. Ci, którzy czasami są zaskoczeni, że w ogóle jakiekolwiek zło jest w Kościele, ponieważ oni tylko na swojego Pana patrzą. Ponieważ oni chcą być tylko ze swoim Panem i w prostocie swojego serca patrzą na innych jak na braci i siostry. I w prostocie swojego serca widzą innych jako wyższych, lepszych od siebie. I czasami są zdumieni, kiedy zorientują się, że jest zupełnie inaczej. I nie potrafią tego przyjąć do wiadomości. To dla nich bolesna lekcja. Dlaczego ci wszyscy ludzie, łącznie z apostołami, tak zareagowali na ten niezwykły uczynek tej kobiety? Bo ich samych nie było stać na coś takiego. Bo oni sami kalkulowali. Bo oni sami, zanim cokolwiek takiego by zrobili, dobrze by się zastanowili i pewnie zrezygnowaliby z takich ekscesów. Dlatego, że dla nich religia to było coś ważnego, a nie jakieś nagłe porywy serca. W tej kobiecie nie widać nagłego porywu serca, ale widać zdecydowanie, widać pokorę, widać miłość i widać pewność tego, co ona robi. Ona wie, co ona robi. Czy stać nas na to, żeby poświęcić naszemu Bogu wszystko, bez względu na to, co inni powiedzą? A nie wygłupiaj się, życie jest długie, jeszcze ci zabraknie. A nie wygłupiaj się, ponieważ któż tak robi dzisiaj? To nie te czasy. Nie wygłupiaj się, nie ryzykuj, nie ośmieszaj się.
Siądź sobie spokojnie i siedź tak do końca swoich dni. Tak, takie rady możemy usłyszeć. To są głupie rady, złe rady. Złe rady złych ludzi. Ludzi, którzy nie miłują Chrystusa. Ludzi, którzy nie mają wobec Chrystusa, można powiedzieć, żadnej empatii. Oni po prostu uprawiają swoją religię. Wszyscy, którzy krytykowali tę kobietę, podnieśli pewien problem. Mówią, no po co ta strata? Lepiej było sprzedać te pieniądze i, i dać ubogim. Uśmiecham się, ponieważ argument, którego użyli, jest wyjątkowo, wyjątkowo podły. Czy to były ich pieniądze? Czy to były ich pieniądze? Nie. Czy ta kobieta miała prawo rozporządzić swoimi pieniędzmi jak chciała? Tak. Czy Chrystus ją pochwalił? Tak. Wiecie, ci ludzie zauważyli w postępowaniu tej kobiety, że ich nie stać na taki gest. A Jezus ich nie oszczędził i mówi, słuchajcie, biednych nie brakuje pośród was. Chcecie im pomagać? Pomagajcie. Można dopowiedzieć, ale pomagajcie z tego, co macie, a nie pomagajcie z tego, co ta kobieta przyniosła. Ona to przygotowała na mój pogrzeb. Właściwie w tym momencie powinien być koniec wszelkiej dyskusji, ale możecie być pewni, nie była. Nie był to koniec dyskusji. Jakim jestem człowiekiem? Czy jestem koniunkturalistą? Takim, który się nie wychyla? Takim, który nie chce się nikomu narazić? Taki, który zawsze waży wszelkie słowa, wszelkie decyzje, a w końcu rezygnuje z czegokolwiek, bo zawsze można kogoś urazić. Zawsze mogą, mogę u kogoś źle wypaść. A nie wiadomo, czy ten czy ów kontakt nie będzie mi potrzebny. Ja nie ze wszystkimi ludźmi, którzy mnie otaczają, czy też głoszą swoje nauki w internecie się zgadzam. Ale wiecie, powiem wam tak. Bliżej mi do judaizującego, który uczciwie i szczerze głosi to, w co wierzy i gotów się dać za to zabić, niż do kogoś, kto nie zgadza się z tym judaizującym, ale sam, sam jest człowiekiem, któremu tak naprawdę na niczym nie zależy. Z tamtym się mogę nie zgadzać, ale będę go szanował i będę go miłował jako swojego, być może nawet nieprzyjaciela.
Ale tego drugiego, co mam z nim zrobić? Przecież on ani zimny, ani gorący. Wszystko mu obojętne. Więc idąc tym, czego uczy mnie, więc tropem Bożego Słowa, bo ono mnie tak uczy, mogę powiedzieć tylko tyle. Mogę wyżygać takiego człowieka, bo jest niestrawny. Jest niestrawny. Czy o tych ludziach, którzy byli tam obecni, ktoś dzisiaj coś wie? Wiemy o Judaszu, inni ewangeliści o tym wspominają. I, i wiemy o Judaszu jako złodzieju, który lamentuje w tej sytuacji, bo nie mógł ukraść trochę denarów. Ale o innych ludziach nic nie wiemy. Natomiast o tej kobiecie wiemy i wiemy nie tylko, że przyszła na to zgromadzenie. Wiemy, co zrobiła, wiemy, dlaczego to zrobiła. Wiemy, że Jezus ją pochwalił. A więc Jezus pokazuje nam właściwy stosunek do Niego. Pokazuje nam, kim On powinien dla nas być i jakimi my, uczniowie Jezusa, być powinniśmy w stosunku do Jezusa Chrystusa. Tę piękną historię napisała piękna kobieta. Nie chodzi mi o wygląd, ale chodzi mi o jej duchowe piękno. Jakże inny byłby Kościół, gdyby, gdyby właśnie piękni ludzie w Kościele pisali historię swoich kościołów, swoich zborów, nie oglądając się na nikogo. Przyjmując razy, przyjmując oskarżenia, przyjmując wściekłość, nienawiść tych, którzy uważają siebie za wierzących. Bo co ciekawe, jeśli zapytamy ludzi niewierzących o tę historię, to oni wszyscy powiedzą, że ona jest piękna, że ta kobieta dobrze postąpiła. Jak to jest, że oni to rozumieją? Jak to jest, że niewierzący ludzie to rozumieją? A co z wierzącymi? Czy naprawdę jesteśmy już tak martwi, że nic nie czujemy? Że nic do nas nie dociera? Jeśli tak jest, to jest to bardzo smutne. Ale ja chcę pamiętać do końca swoich dni tę kobietę, która tak pięknie postąpiła wobec swojego Zbawiciela. I chcę ją naśladować. Chcę być właśnie taki. Niech na mnie ludzie wylewają swoje złości, gromy. Niech o mnie plotkują, niech na mój temat kłamią, ale ja zawsze dla Jezusa będę szalony. Tak zdrowo szalony, żebyśmy się dobrze rozumieli. Amen.